Witamy w przeglądzie prasy Gazety Krakowskiej. Dzisiaj z nami Gazetę Krakowską jutrzejszą będzie przeglądał Łukasz Jaje. Witamy.
Witam wszystkich.
Łukaszu, od jakiego tematu zaczynacie?
Zaczynamy od plagi kleszczy, które atakują mieszkańców regionu. W zasadzie każda wizyta w lesie kończy się przykrym starciem z tym robakiem. Podpowiadamy, co robić, żeby uniknąć ciężkich chorób.
A proszę powiedz, tutaj szczególnie w Tarnowie i w regionie tarnowskim jest tych kleszczy najwięcej? Sprawdziliście to?
Tak jest. Praktycznie codziennie po kilka osób zgłasza się do przychodni miejscowych z tym problemem.
Dobrze, o czym jeszcze jutro będzie można przeczytać w Waszej gazecie?
Troszkę ciekawiej i pozytywniej o koncercie NA i zyskach z niego, jakie przyszły dla chorych dziewczynek.
Czy były te zyski takie, jakie oczekiwali organizatorzy, jakich oczekiwali?
Nawet większe. Mama jednej z dziewczynek była naprawdę w szoku po tym, co się stało. 60 tysięcy złotych udało się zebrać. Do tego dojdą jeszcze aukcje charytatywne.
Tak, jedna z nich jeszcze trwa dalej, prawda, na Allegro.
Zgadza się. No i
Czyli bardzo pozytywnie zaskoczeni rodzice dziewczynek, a czy organizatorzy, sprawdziliście, to też takie właśnie mieli oczekiwania, czy właśnie mniejsze nawet?
nie spodziewali się takich tłumów. Było około 10 tysięcy osób, więc to jest jeden z hitów koncertowych w naszym regionie.
Ja myślę też, że w końcu pogoda dopisała, bo rano w sobotę nie zapowiadała się tak dobrze, jak to było po południu.
Zgadza się.
No myślę, że w deszczu pewnie tych osób byłoby mniej. Także pozytywna bardzo informacja. I o czym jeszcze, bo zawsze mówimy o trzech tematach.
I też pozytywnie na koniec o fabryce maszyn w Tarnowie, która chyba zostanie uratowana, jak twierdzi niemiecki właściciel.
Mhm.
Pieniążki znalazły się za maj dla pracowników i część za czerwiec, więc jest powiew optymizmu. Zobaczymy, co będzie dalej.
To znaczy pracownicy zakładów będą mieli wypłacone te pieniądze zaległe, a co z kolejnymi?
Zaległe pieniądze. Tak jest.
Czy są zlecenia, są zamówienia dalej?
Tak, właściciel przekonuje, że są zlecenia, są zamówienia. Ma być dobrze.
I zwolnień nie będzie?
Póki co nie. Miejmy nadzieję, że tak zostanie, ale jak pokazuje historia tej firmy, różnie z tym bywa.
Ale to się okaże. Oby jednak było w takim razie tak dobrze, jak zapowiada tutaj inwestor.
Zgadza się.
Na to liczymy i więcej innych ciekawych tematów również jutro w Gazecie Krakowskiej. My za dzisiaj dziękujemy Państwu.
Dziękuję bardzo.
Odsyłamy do lektury gazety.